Diesel Service Sujka. Wyspecjalizowaliśmy się w jednej z najdokładniejszych i wymagających użycia nowych technologii dziedzinie usług i diagnostyki samochodowej. Zajmujemy się regeneracją wtryskiwaczy filtrów DPF, FAP i katalizatorów. Naprawiamy wtryskiwacze Common Rail, Bosch Delphi, Siemens VDO, Denso, dwusprężynowe i jednosprężynowe. Czyścimy i testujemy wtryskiwacze benzynowe MPI, CNG, benzynowe GDI, Common Rail, mechaniczne pompowtryskiwacze. Testujemy wtryskiwacze i dokonujemy ekspertyz. Naprawiamy filtry cząstek stałych do samochodów osobowych, ciężarowych, dostawczych oraz ciągników rolniczych. Dzięki wykwalifikowanym pracownikom, doskonałej technologii i nowoczesnej maszynie jesteśmy w stanie zapewnić całkowite usunięcie popiołów, sadzy oraz innych zanieczyszczeń z Twojego filtra. Regeneracja filtrów DPF, FAP, GPF oraz katalizatorów odbywa się metodą hydrodynamiczną z wykorzystaniem profesjonalnych środków czyszczących bezpiecznych dla filtra. Zapraszamy do naszego serwisu. Obsługujemy wysyłkowo całą Polskę. Udzielamy gwarancji na wykonane usługi.